Yo! <laughs> Starczy mi, że płynę po życie. Życie, kocham ciebie nad życie. Pi, pi, tam przeklinam, nie zatrzymasz mnie. Cześć wszystkim. Jesteśmy w Bilbao po raz trzeci z rzędu. W programie turniej.
Ale w nowym składzie.
W innym składzie jesteśmy. Wybraliśmy sobie jakichś lamusów. <laughs> Ja najlepszych graczy wzięliśmy. I programy. Tylko jeszcze muszę załatwić sobie sprzęt, bo na razie mam tylko podkładkę.
Ja dostaję za darmo.
Tak. Pozdrawiamy admina, dziękujemy. Dostałem podkładkę w prezencie od admina głównego, Węgana. Jutro sobie kupię resztę sprzętu i będziemy katowali.
Przecież to nutę.
Myślę, że mamy grupę, z której możemy sobie lightowo wyjść. Chociaż nigdy nie będziemy już lekceważyli przeciwników, bo rok temu się w tym samym turnieju przejechaliśmy i z grupy, z której mieliśmy awansować, nie awansowaliśmy. Ale jesteśmy bojowo nastawieni i liczymy na dobry nasz występ.
Piątka.
High five.